Wszyscy wiemy, z jakimi opiniami spotkał się Dragon Age The Veilguard. Gra, ładnie mówiąc, nie przyjęła się za dobrze, no ale co powiecie na remake starszych odsłon? No pewnie pojawiają się już w waszej głowie obawy, zresztą trudno mi się dziwić, natomiast myślę, że warto poruszyć ten temat, szczególnie że poruszył go również jeden z twórców. Oprócz tego porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, jak Sony mogło uniknąć zamknięcia pewnego studia, a mianowicie twórców Concord, czyli Firewalk. Poruszymy sobie temat Death Stranding 2, bo Hideo Kojima udostępnia nowe materiały, Ubisoft chce wrócić do swojej starej, dobrej formy, no i Cyberpunk 2077 trafi na kolejne urządzenia i powiem wam, że jest to całkiem zaskakujące, także subskrybujcie kanał, sprawdzajcie naszego Instagrama, na którym często pojawiają się newsy w szybkiej formie, no i lecimy z materiałem. No i właśnie, jak już tak o The Veilguard zahaczyłem, no to sprawdźmy sobie, jak wyglądają obecnie statystyki. Tak sytuacja ma się na Metacriticu, a w Veilguard gra w tym momencie tyle osób. No i co by tutaj nie gadać, nowy Dragon Age w porównaniu chociażby do dwójki wygląda w mojej opinii po prostu śmiesznie. No ale właśnie, jaka jest szansa na ewentualny remake starszych odsłon? No bo studio BioWare w przypadku legendarnej edycji Mass Effecta zabrało się za remaster, więc pytanie, czy przy Dragon Age'u również możemy liczyć na jakiś remaster, czy też remake, bardziej z nastawieniem na remaster jednak. John Epler, czyli reżyser kreatywny Dragon Age The Veilguard, wspomniał, że oczywiście nie jest to wykluczone, natomiast głównym problemem jest tutaj silnik Eclipse Engine, który został wykorzystany w Dragon Age Origins i Dragon Age'u 2, bo Inkwizycja była już robiona na Frostbite, no i pewnie jeżeli chcieliby się skupić na remasterach, no to trudno by było zrobić całą zremasterowaną trylogię i musieliby albo postawić na Originy 2, albo właśnie na Inkwizycję. Myślę, że jestem jedną z około 20 osób w obecnym BioWare, które faktycznie korzystały z Eclipse. To nie byłoby tak łatwe jak w przypadku Mass Effect. Kochamy oryginalne gry, nigdy nie mów nigdy, więc nadzieje, jak widać, zawsze są. Pytanie, co by było lepszym pomysłem, remaster Inkwizycji czy Originy 2? Wydaje mi się, że raczej ta druga opcja. Jeśli chodzi natomiast o wątek Veilguard i potencjalnego dodatkowego kontentu w grze, no to studio BioWare oficjalnie informuje, żebyśmy raczej nie spodziewali się dodatków do gry, bo w tym momencie skupiają się na kolejnej odsłonie Mass Effecta, no i prawdę mówiąc bardzo dobrze to słyszeć. Pytanie, w jakim wydaniu zostanie ten Mass Effect 5 udostępniony, no bo podejrzewam, że po premierze nowego Dragon Age'a pojawiają się tu pewne zwątpienia ze strony graczy, no i nie ma co się dziwić. Dajcie znać, czy gracie w Veilguard, no i jakie są w tym momencie wasze odczucia i myślę, że warto przejść do kolejnego tematu, a mianowicie PlayStation, Sony i zamknięciu Firewalk Studios. Sony miało przeznaczyć na Concorda około 400 milionów, co jest naprawdę kosmiczną kwotą, biorąc pod uwagę na to, jaki był to projekt, bo nie ma sensu wypowiadać się o tym szerzej po raz kolejny, ale gra zwyczajnie nie miała prawa się udać w 2024 roku, bo nie oferowała sobą nic ciekawego, tak jak chociażby nadchodzące Marvel Rivals, które co prawda jest oparte na podobnym modelu rozgrywki, no ale w Rivals mamy coś zupełnie innego i bohaterów, których już znamy i którymi faktycznie chcielibyśmy zagrać, bo Concord wcale tymi bohaterami nie stał i próbował promować się swoim modelem rozgrywki i tym, że ma on elementy karcianki, co jak wiemy nie wyszło. Serwery Concorda zostały koniec końców wyłączone, no a studio odpowiedzialne za niego zostało zamknięte. Stało się to 29 Października, właściwie to wtedy ogłoszono jego zamknięcie, a gra jak szybko zaliczyła premierę, tak szybko została zamknięta. No i Sony nie dało studiu Firewalk kolejnej szansy. Pytanie, czy słusznie. Według współreżysera The Last of Us czy Uncharted 2, Bruce'a Straleya, który to odszedł z Naughty Dog w 2017 roku, Sony trochę pospieszyło się z tą decyzją. Stwierdził, że zamknięcie studia jest bardzo krótkowzrocznym i nieodpowiedzialnym podejściem. Napisał, że taki zespół się po prostu buduje i taka nawet duża porażka wcale nie musi oznaczać jego końca i studio nadal w jego opinii powinno być rozwijane. Porównał to tutaj do Uncharted 1, które popełniło pewne błędy, a studio wyciągnęło wnioski i tak oto powstała dwójka, która była już dużo lepsza. Stwierdził, że decyzja o zamknięciu studia nie powinna być podejmowana przez dział finansowy w Sony, no ale sami wiemy, jak wygląda branża, wiemy, jak wyglądają dzisiejsze realia, jeśli chodzi o studia zajmujące się grami. No i jeżeli faktycznie poszło na to 400 milionów i gra okazała się naprawdę spektakularną porażką, w zasadzie nie udało się tam zupełnie nic, no to pytanie, kto tutaj ma rację. Wypowiedział się także weteran branży z Rockstar Games, który pracował przy czterech odsłonach serii Grand Theft Auto. Napisał, że o Concordzie można mówić wiele rzeczy, ale na pewno nie można odmówić tego, że gra była dopracowana i powiedział, że dobrze by było przekierować zespół do prac nad inną grą, albo przekazać im już istniejącą markę, aby stworzyli chociażby grę PvP, tylko że w zupełnie innym stylu. On również stwierdził, że była to pochopna decyzja i że wydawcy najpierw przeznaczają miliardy dolarów na przejęcie danego studia, po czym je zamykają po jednej nieudanej finansowo grze, mimo tego, że od strony technicznej była dobra. No szczerze polemizowałbym, czy Concord był do końca udaną grą, ale przede wszystkim nie rozgadując się tutaj jakoś bardzo na ten temat, zwyczajnie nie trafił w gusta graczy, nie spełnił ich oczekiwań, a to jest przecież przy grach najważniejsze. No i myślę, że na tym warto to zakończyć, a zainwestowali ogromne pieniądze, było to ogromne ryzyko, które po prostu skończyło się, jak się skończyło. Nie wiemy też, co działo się wówczas wewnątrz Sony, nie znamy ich dokładnych finansów. Hideo Kojima podzielił się kolejnym materiałem z Death Stranding 2, tym razem jest to dość krótka, ale treściwa informacja, a w zasadzie menu, które zdradza jedną bardzo ważną funkcję, a mianowicie to, że najprawdopodobniej w Death Stranding 2 będziemy mogli odtworzyć sobie wydarzenia z jedynki, co oznacza, że przejście pierwszej odsłony nie będzie konieczne do zapoznania się z drugą. I to menu, które w tym momencie widzicie, nie jest jeszcze w 100% zaakceptowane i opublikowanie go przez Kojimę na Twitterze nie oznacza, że znajdzie się faktycznie w grze, bo jak on sam stwierdził, jest to jak na razie placeholder, no ale cóż, sam projekt zły nie jest i taka funkcja wydaje mi się, że dla wielu osób będzie przydatna. Ja raczej zamierzam zapoznać się z jedynką przed premierą dwójki, która zaplanowana jest na 2025 rok i zapowiada się naprawdę konkretnie. Dajcie znać w ogóle, czy jesteście fanami Death Stranding. Wydaje się, że premiera dwójki nastąpi raczej w drugiej połowie, nawet i pod koniec 2025 roku, a Kojima zapewnia, że prace idą cały czas zgodnie z planem. Gameplayowo nadal będzie to podobna rzecz, ale akcja gry została przeniesiona do Meksyku. Niepokojącą rzeczą na temat Death Stranding 2 było wystąpienie Hideo Kojimy na Tokyo Games Show w zeszłym miesiącu, gdzie stwierdził, że gra jest gotowa w jakichś 30-40%, cokolwiek miało to oznaczać. Natomiast tak jak mówiłem wcześniej, wszystko ma iść zgodnie z planem, no i mamy doczekać się premiery w przyszłym roku, także zobaczymy, ja na Death Stranding 2 w 2025 mocno liczę.
Ubisoft teraz ma naprawdę trudny okres, nie jest to żadną tajemnicą, wiecie to doskonale pewnie wszyscy, no i nie kryje się z tym również Yves Guillemot, czyli dyrektor generalny Ubisoftu, który przyznał, że faktycznie firma jest teraz naprawdę dużym dołku, ale planuje się z tego dołka sprawnie wygrzebać i chcą wrócić, jak to mówi, do starego dobrego Ubisoftu, który stawiał na kreatywność i innowacje, za pomocą której zbudowali sukces tej firmy. No cóż, nie można odmówić tego, że Ubisoft lata wstecz był naprawdę mocny. Seria Assassin's Creed szczególnie na początku była czymś innowacyjnym, grało się to świetnie, no i seria zrobiła wielu graczom dzieciństwo tak naprawdę. No ale oczywiście pojawia się pytanie, jak oni planują zrobić tę wewnętrzną transformację Ubisoftu, jak planują powrócić do korzeni i do tego, aby tworzyć nadal kreatywne, innowacyjne tytuły. W końcu Prince of Persia The Lost Crown, czyli gra, która ostatnimi czasy była najbardziej innowacyjna, jeśli chodzi o Ubisoft, co prawda nie przyjęła się jakoś niesamowicie, nie sprzedała się dobrze, także pytanie, w jaki sposób chcą to zrobić. Ja szczerze mówiąc nie mam za bardzo pomysłu, jak mogliby wyjść z tego dołka jedną grą, bo jeżeli Assassin's Creed Shadows nie okaże się mocnym zawodnikiem, no to sorry, ale Ubisoft będzie miał jeszcze trudniej. Yves Guillemot i w zasadzie wszyscy deweloperzy z Ubisoftu uważają, że Shadows poradzi sobie dobrze i że po jego premierze w Ubisoftie będzie już inaczej. Zobaczymy, jak to będzie, przekonamy się już 14 lutego 2025 roku. Cyberpunk 2077 w edycji Ultimate, czyli wraz z dodatkiem Widmo Wolności, ukaże się na Macach. Jest to naprawdę ciekawa informacja i szczerze mówiąc tego się akurat nie spodziewałem. I co ciekawe, ludzie, którzy kupili grę w wersji PC-owej, będą mogli zainstalować ją również na Macu. Premiera ma nastąpić na początku 2025 roku, a twórcy zaznaczają, że gra ma wspierać technologie takie jak Path Tracing, Frame Generation czy funkcja dźwięku przestrzennego z dynamicznym śledzeniem ruchu głowy. Dokładniejsze szczegóły na temat podzespołów wymaganych do zagrania w Cyberpunka 2077 zostaną ujawnione już niebawem. No i jest to kolejny duży tytuł, który dołącza do gier przeznaczonych na sprzęt od Apple, zaraz obok Baldur's Gate 3, Resident Evil 4 Remake, Resident Evil Village czy Death Stranding. Dajcie znać, co o tym myślicie, czy będziecie grać w Cyberpunka 2077 na Macach. Dziękuję wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka, trzymajcie się, no i do następnego.